Cześć, z tej strony Uselesspokemon i dzisiaj otwieramy Annihilape E X Box. No ale tak to nam się nie zmieści, no musimy to zrobić jakoś inaczej. Udało mi się go dostać na niezłej promocji. Ten niestety jest tutaj troszeczkę wgięty, ale mam nadzieję, że karty w środku się nie uszkodziły. Same boosterki w środku kosztowały więcej niż cała ta paczka i chyba już wiem, dlaczego ta cena była taka niska. Ale zobaczmy karty promo. Tutaj niestety Mankey trochę oberwał, był wgnieciony lekko. Ale reszta wydaje się, że chyba jest wszystko w porządku. Annihilape całkiem ładna karta. I z boosterków mamy Paldea Evolved razy dwa, Lost Origin i Scarlet i Violet Base, od którego zaczniemy. Żadnego z tych setów jeszcze wcześniej nie otwierałam. Nawet w sumie nie wiem, jakie karty są w środku, więc nie wiem, czego się spodziewać. O, Magikarp! Słodziak.
Magikarp.
Uwielbiam Magikarpa, więc to jest bardzo ładna karta, super mi się podoba. Super, zaczynamy. Jak słychać, dzisiaj towarzyszą mi dzieciaki, więc ostrzegam przed głośnymi <laughs> reakcjami. Miraidon i X. Pierwszy hicik, zaczynanie od E X-a to całkiem niezły początek. Piękne są te gwiazdki wszystkie w tej wersji hologramu. Teraz Lost Origin. Ja nigdy nie otwierałam w ogóle żadnego boosterka z tej ery, więc musiałam sobie najpierw sprawdzić w internecie, jaki jest trik tutaj z kartami. I tu powinny być cztery do przodu. I na przodzie jest energia, więc chyba przełożyłam wszystko dobrze. No powiem szczerze, że ja nie jestem wielką fanką tych żółtych ramek dookoła kart. Zdecydowanie wolę tak, jak jest teraz w Scarlet i Violet, że one są szare. Jakoś mniej odciąga to wzrok od kart. I Jinx. My po prostu bardzo lubimy Mimikyu. I na koniec przechodzimy do dwóch boosterków z Paldea Evolved lub Paldea Evolved.
Może będzie jakiś ace.
Myślisz, że będzie E X?
No, żeby był dla mnie. <laughs>
Aha, ty myślisz, że jak będzie E X, to ci oddam?
No, bo ja nie mam za niego.
A ja pytał tego, tego, tego małpiego super
Zobaczymy. No.
Uuu, chyba będzie.
X.
Aha. Dance Party. Co? Nie podglądaj! Co to za robienie sobie spoilerów? Jedziemy po kolei.
Hej!
Ptaszek.
Ale chyba tu widzę, że będzie Oranguru.
Oranguru. Voltorb.
Wortor.
Ice Cube. Patrzcie, jakie śliczne pingwinko kostki.
<laughs> Pingwin kogoś?
A to nie jest ostatnia karta.
Bo jest.
No, dzieciaki mi wyśmiały tą drugą kartę, ale to <laughs> jest pierwszy raz, kiedy udało mi się trafić dwie dobre karty w jednym boosterze. Widziałam takie... A, no tak. I tak się kończy, jak człowiek zamiast kupić statyw, to składa go sobie z klocków Lego. Ale no, <laughs> działa, więc nieważne. Folijkujemy te karty. I tak jak mówiłam, nie miałam jeszcze takiego przypadku, żeby były dwie takie lepsze. Jeszcze raz. Tu myślisz, że będzie E X?
Albo jakiś.
A i pomimi to dane.
Oj, Mimikyu już był.
Chyba będzie jakiś.
I to nie, wiesz co, Mimikyu był nie w tym zestawie, tylko w innym.
No.
Więc nie wiem, czy tutaj jest Mimikyu.
Ale elektrysa tak.
Lecimy. Cie? Bo mi trochę I. światło się... O.
Energia elektrysa?
Sandygast. Taruntula. Murkrow. Dużo ptaków tutaj lata.
No.
Ptaki. Podobają mi się.
Ale one atakują chyba.
Mischievous. Gothitelle. Bardzo ładna karta. T-Box. Giacomo.
<laughs>
Terapeutyczna energia.
Uuu, to...
Dlaczego ta Elenka
Uuu,
Baxcalibur.
piła?
Max!
Dlaczego ta ten...
Hej, a to jest... Co? Uuu, czekaj.
Co?
Coś tu jest.
Uuu. Jej!
Ale ładna karta.
dwieście dwadzieścia. Dajmy.
I lecimy z folijką, żeby się nie psuła. O!
Ja pisałem taką kartę.
Czekaj, i teraz...
Pisałem taką kartę.
Ty, ty, tu, tu, tu.
Ach, nie mieszczą mi się aż. W takim małym boksiku aż cztery hity, z czego aż dwie karty, w której każda zwróciła mi cenę tego boksika. Także jestem naprawdę zadowolona. Kupiłam go tak sobie o, ale się tego nie spodziewałam. I z dwóch boosterków aż trzy hity z Paldea Evolved. To myślę, że to jest, to jest jakiś znak i to jest po prostu set, który mnie wzywa. Wygląda na to, że będę go miała teraz na oku.
No więc dzisiaj film troszeczkę krótszy, ale za to bardzo treściwy, więc mam nadzieję, że się podobało. I zapraszam do kolejnego, który tym razem już będzie tym zapowiadanym wcześniej otwieraniem E T B K ze Stellar Crown. Przesunęłam go trochę w czasie, bo chciałam dokupić troszeczkę więcej sprzętu, żeby go dobrze nagrać. Między innymi właśnie nowy statyw, który, jak było widać po tym odcinku, bardzo mi się przyda. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!